Czas na podsumowanie drugiego sezonu naszej przygody w Atalancie Football Managerze dwadzieścia cztery. Zbliżamy się do ostatecznych karier w Football Managerze, zanim przejdziemy do nowej wersji dwadzieścia sześć, ale dopóki jeszcze tutaj tworzymy karierę, którą zapraszam też również na live'y na YouTubie, zróbmy podsumowanie sezonu drugiego. Na live'ach zaczęliśmy sezon trzeci i myślę, że to będzie ostatni w Atalancie, ale jeśli chcecie być na bieżąco, zasubskrybujcie kanał, zostawcie lajka czy komentarz, to mi bardzo pomoże. A teraz przejdźmy do konkretów. Drugi sezon zaczęliśmy Zaczęliśmy od porażki w UEFA Super Cup z Manchester United. No nic nie pokazaliśmy, także nie ma co nawet pokazywać powtórek. Zaczęliśmy serię A bardzo przyjemnie, pięć zwycięstw z rzędu, piętnaście punktów po pięciu kolejkach. Może to nie było jakieś wielkie zwycięstwo, oprócz tego z Empoli, ale no co, punkty są ważne. Przyszła faza ligowa, trafiliśmy na swój poprzedni zespół, no powinniśmy być lepsi. No niestety w czterdziestej czwartej minucie dostaliśmy czerwoną kartkę, a jak wiadomo z czerwoną kartką gra się gorzej, przynajmniej w Football Managerze. No i skończyło się remisem zero do zera. Jeden, jeden punkt po pierwszej kolejce. Przyszło Como, Como łatwy przeciwnik, chociaż strzeliliśmy gola dość późno. No pojawił się Arsenal. No, do czterdziestej minuty już przegrywaliśmy trzy do zera, więc dużych nadziei nie mieliśmy, chociaż i tak udało nam się strzelić dwa gole. Ale to nie zmienia faktu, że dostaliśmy za ten mecz zero punktów. Wróciło Serie A, udało nam się jakimś cudem wygrać z Milanem. Po golu w dziewięćdziesiątej minucie prawie. Ale za chwilę przyszedł Juventus, porażka dwa do zera, Napoli, remis jeden do jednego. Przyszedł Ajax. Ajax w tej karierze jest dość słaby, albo nawet bardzo słaby. Nawet niewykorzystanego karnego mieliśmy, a i tak wygraliśmy trzy do zera. Przyszła Roma, remis. Niestety prowadziliśmy cały mecz i dopiero w dziewięćdziesiątej minucie, siódmej doliczonej, straciliśmy gola na jeden do jednego. Bolonia, zwycięstwo. Trafiliśmy na L O S K Lille, akurat ładne zwycięstwo dwa do jednego. Z Fiorentiną myśleliśmy, że pójdzie nam lepiej, ale remis też przyjęliśmy. Później mieliśmy Bayern. Widzicie, zwycięstwo jeden do zera i tego to się naprawdę nie spodziewałem. I nie spodziewałem się również tego, co zobaczycie za chwilę. Zobaczcie sami. My dziewięć strzałów trzy celne, Bayern siedem strzałów zero celnych. Spodziewałem się, że nas porobią, ale no, kontuzja Musiali, no i nieuznany gol Konate. Zobaczcie sami, jaki, jaki ich skład. Fati był, Musiala właśnie, Davies, Mamardashvili, to są ci bardziej znani. Jeszcze De Ligt, Tel.
Oczywiście mamy późny rok, więc większość zawodników znanych już tutaj nie ma, po prostu są wygenerowani komputerowo. Porażka z Udinese, Lazio, wygrana z Interem. No, człowiek by się spodziewał, że to będzie na odwrót, że wygramy te poprzednie mecze, a przegramy z Interem. Później nie, mało interesujące rzeczy, wyniki widzicie. Remis z Celticiem i zwycięstwo z Basel. Bardzo ładnie nam poszło, jeśli chodzi o ligę, fazę ligową. Przegraliśmy niestety w Pucharze Włoch po rzutach karnych, jak widzicie, nasze nowe nabytki w tam w drugim sezonie postanowiły, że nie trafią bramki. Później trafiliśmy na Walencję. Walencja zaskakująco mocniejsza od Bayernu na naszej drodze. Przegraliśmy pierwszy mecz dwa do zera, drugi zremisowaliśmy jeden do jednego. No i to sprawiło, że wychodząc przez baraże, no nie wyszliśmy dalej. No i później się posypało. To był moment, kiedy zrobiłem live'a z tego i zaczęliśmy właśnie od remisu z Walencją, przez remis z Juventusem, porażkę z Napoli, porażkę z Romą i porażkę z Bolonią. Nie wiem, co się z nami stało, ale to był najgorszy miesiąc w naszej karierze w Atalancie, a być może w całej karierze. Przyszedł miesiąc dużo lepszy, Cagliari, Palermo, oczywiście to są łatwiejsi przeciwnicy Frosinone, Fiorentina czy remis Udinese. No na sam koniec niestety pojawił się jeszcze Inter Mediolan, który nas porobił pięć do zera, mimo że raz nam się udało ich pokonać po prostu. Ale tutaj zobaczycie sobie, no oni mieli dwadzieścia dwa strzały, trzynaście celnych. Nic nie pokazaliśmy, mimo tego, że graliśmy tą samą taktyką, może troszkę zmienionym składem. To i tak nam dało zakwalifikowanie się do Ligi Mistrzów. Tak jak poprzedni sezon, gdzie zakończyliśmy na miejscu czwartym, tak, na tym, tak w drugim sezonie zakończyliśmy również na miejscu czwartym. Z jeden punkt straty do Fiorentiny. Gdybyśmy wygrali, to byśmy awansowali na Fiorentinę, ale czy to dużo nam by zmieniło? Chyba nie. Mieliśmy zapas punktowy nad Bolonią, także spokojny wynik, spokojna Liga Mistrzów. Także w tym sezonie, w trzecim, który już zaczęliśmy na live'ie i kończyliśmy drugi, postaramy się dojść gdzieś dalej. Postaramy się może powalczyć o wyjście z baraży chociaż. Zobaczcie, jak wyglądały nasze transfery. Oczywiście nadal sporo zawodników chciało nas opuścić, także widzicie transfery z dwieście czterdzieści milionów, transfery do osiemdziesiąt dziewięć milionów. Zacznijmy od transferów z. Widzimy tutaj Alejo Veliz, nasz dobry napastnik, poszedł do klubu z Arabii Saudyjskiej za pięćdziesiąt dwa miliony. Lenormand, który nam bardzo pomógł w tym pierwszym sezonie jako zawodnik doświadczony, kupiony właśnie na jeden sezon, poszedł za półtora miliona. Keye nas bardzo nie interesuje. Joan Gonzalez, który był naszym kluczowym środkowym pomocnikiem, poszedł znowu do Arabii Saudyjskiej za trzydzieści dwa miliony. Teraz akurat jest nie na sprzedaż, to nie zobaczymy, ile kosztuje, ale coś było około chyba stu milionów nawet. Wyceniany był oczywiście. Thiago Dantas to też żal, bo za dwadzieścia sześć milionów sprzedany, teraz warty dwadzieścia, ale atrybuty miał, atrybuty miał w porządku. Czy ktoś jeszcze tutaj był ważny? Bakayoko. Niestety musieliśmy się pozbyć Bakayoko. Poszła oferta z Arabii Saudyjskiej, to już nawet nie chciało rozmawiać o jej odrzuceniu, pewnie by się obraził i by cały nasz skład był niezadowolony. Także musieliśmy ustąpić osiemdziesiąt milionów. Aktualnie warty około dziewięćdziesięciu. Prawdopodobnie, ale kto tam wie. Rossi poszedł do Romy za czternaście milionów. Merlin poszedł do Romy za dwadzieścia siedem. To były nasze transfery z klubu. Oczywiście trzeba zwrócić uwagę na to, że sprzedajemy tyle, ale tak naprawdę tyle nie możemy później wykorzystać, bo nadal mieliśmy około czterdziestu pięciu czy sześćdziesięciu procent z transferów. No a budżet trzeba też było łatać. Jeszcze są pożyczki, które są niespłacone, więc kogo kupiliśmy? Głównie skupialiśmy się właśnie na wolnych transferach, gdzie Ramsdena, który jest u nas pięćdziesiąt milionów około, za darmo ściągnięty, Hauata ściągnięty z A S E, warty około osiemdziesięciu milionów. Bardzo dobry zawodnik, bardzo fajne atrybuty, fajnie się rozwija, dobrze gra. Landazuri ściągnięty z Real naszego poprzedniego klubu za siedemset tysięcy, jako taki, jako taka głębia składu, że tak powiem. Bo za to nasz aktualny napastnik z wolnego transferu dwadzieścia siedem milionów około, może pewnie mniej. Tarhadas ściągnięty z Real B jako nasz rezerwowy bramkarz, chociaż tak naprawdę chyba już nie będzie rezerwowym bramkarzem, tylko będzie zawodnikiem na sprzedaż. Szalaj wzięty na głębię składu, trzydzieści pięć lat już. P S wypożyczony z Fiorentyny, środkowy obrońca. Grał trochę, może nie za dużo. Minus. Grek z Interu Mediolan ściągnięty jako cofnięty napastnik. Nie pokazał się z dobrej strony. Naprawdę rzadko kiedy gole strzelał. Mamy Pepe. To był mój największy transfer do czasu. trzydzieści milionów, aktualnie warty około trzydziestu milionów, ale atrybuty ma perfekcyjne, mimo tego, że gwiazdki tego nie pokazują. Później się okazało, że kupiliśmy sobie Adriana Pereza, Argentyńczyka, osiemnastoletniego, bardzo fajnie się rozwija, tylko problemem jest to, że nie możemy go zbyt szybko zarejestrować. Przydałaby się mu druga narodowość, ale żeby to zrobić, byśmy musieli wypożyczyć go praktycznie co sezon w jedno miejsce, a nie wiem, czy jesteśmy na to gotowi. Będziemy musieli kogoś sprzedać, żeby go zarejestrować. On za dziewięć milionów. Za trzy miliony ściągnęliśmy Barellę z Realu Madryt. Tak wyglądają jego atrybuty. Warty koło, koło tego samego czterech milionów. trzydzieści sześć lat ma. On chyba naszym najgorszym transferem, jeśli chodzi o formę.
Naprawdę nie pamiętam, czy kiedykolwiek miał ocenę powyżej siedem i pół. Pewnie miał taką, jeśli wygrywaliśmy i wszyscy taką mieli. Powyżej. Nasz najdroższy transfer do tej pory to Aleksander Jović. Właśnie z Rio Ave, to już widzicie trzeci transfer z naszego byłego klubu, ściągnięty za czterdzieści dwa i pół miliona. Gdzieś tam wspominałem, czy na karcie społeczności, czy w innym filmiku, czy na shortsie, że próbowałem go kupić za około czterdzieści milionów, odrzucili, ale przyszedłem kilka miesięcy później, dałem czterdzieści dwa i pół od razu, no i zaakceptowali. Tak wygląda, takie ma atrybuty. Nawet nie patrzmy na te gwiazdki, ale warte około osiemdziesięciu milionów. Mam nadzieję, że kiedyś zacznie poprawnie grać, bo na razie jest troszeczkę lepszy niż nasz Barella. Ściągnięci na pomoc albo na ofensywną pomoc, a tak naprawdę nic nie pokazują. Lepiej gra właśnie Hałata, Ramsden i inni, i Pepa. Konsaga jako taki wypożyczenie z opcją wykupu. Jak widzicie, tu jest po raz drugi. Bo nie mieliśmy prawego obrońcy, mieliśmy pełno kontuzji. No. W sezonie mieliśmy pełno kontuzji. Brakowało nam i lewego obrońcy, i prawego obrońcy, i skrzydłowego. I to była taka ostateczność. Udało nam się na kilka godzin przed końcem wypożyczyć go i wykupić za trzy i jeden miliona. Chcieliśmy go od razu wykupić, ale nas nie było na to stać. Badajć, bardzo doświadczony trzydziestotrzyletni obrońca. Wygląda może nie za przyjemnie, ale tak naprawdę był dla głębi składu, a czasami potrafił zrobić rajd przez pół boiska i strzelić dwa gole. Pokażę wam też ostatecznie nasz skład, jak wygląda już w nowym sezonie, ale no z kilkoma zmianami, które zobaczycie dopiero za tydzień prawdopodobnie, albo jak wbijecie na live, które postaram się robić raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu, może w piątek się uda zrobić, to wtedy będziecie na bieżąco, a na razie widzicie, jak to wygląda. Gramy z Calvinim Zachariewem na środku obrony, mamy Dojga, który z nami jest cały czas, mimo że już zbliża się do emerytury pomału. Pascal jest z nami cały czas. Tu widzicie, próbuję Jovicia na ofensywnym pomocniku z Buccim albo Marinaro na prawym skrzydle, bo za to nasz napastnik, który raz gra na napadzie, raz gra na lewym skrzydle, ostatnio mu idzie dużo lepiej na lewym skrzydle. No, przez chwilę był wystawiony, są nim zainteresowane kluby, ale ostatnio się pokazywał z dobrej strony, więc może jeszcze się zastanowię i może z nami zostanie. Jak widzicie, Ramsdena mamy na razie po kontuzji, więc trochę posiedzi jeszcze na ławce. Beck jako zmiennik na lewe skrzydło. Esposito, Hałata, widzicie, osiemdziesiąt milionów, jest jako gwiazda. Jak ktoś jest zmęczony, jak właśnie Hałata był, no to na chwilę na ławkę.
No i tak wygląda nasz skład. Tutaj mamy młodzika, około trzynastu milionów warty, potencjał pięć gwiazdek nawet. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało za kilka lat. Trzech na wypożyczeniu. No i chyba na razie to tyle. Stan finansów. Mamy już dziewięćdziesiąt milionów na plusie, jak widzicie, od tego czasu, gdy przejęliśmy ten klub. W tym momencie chyba, gdy był na minus sto milionów, no musieliśmy dwa okienka mocne zrobić, gdy sprzedawaliśmy naszych najlepszych zawodników, ale to sprawiło, że teraz jesteśmy na plusie i praktycznie z tego plusu nie schodzimy zbyt mocno. Poza tym pomaga to, że oczywiście w pierwszym sezonie byliśmy w Lidze Europy, ją wygraliśmy, a także, że w każdym kolejnym na razie walczymy w Lidze Mistrzów. To dodatkowy zarobek, oczywiście jeszcze zadłużenie, pożyczka bankowa, pierwotne dziewięćdziesiąt milionów, jeszcze sześćdziesiąt milionów do spłaty. Zobaczymy, czy będzie to spłacone szybciej, czy, czy będziemy musieli te kilka lat poczekać, ale tak jak mówię, w Atalancie nie zostaniemy już długo. Myślę, myślę, że ten sezon, który będziemy teraz zaczynać, znaczy zaczęliśmy już na live'ie wczoraj i przedwczoraj, to myślę, że ten sezon, o ile nie pójdzie nam wybitnie dobrze w Lidze Mistrzów, to zmienimy coś i pójdziemy może do Ligi Angielskiej, która nigdy nie była dla mnie fascynująca w Football Managerze, ale no co ja na to poradzę. Jak zobaczycie jeszcze jedno, obiekty nasze, mamy ultranowoczesne obiekty treningowe, mamy fantastyczne obiekty młodzieżowe, które jeszcze będą ulepszone. Mamy wyjątkowy system szkolenia młodzieży, wyjątkową siatkę wyszukiwania juniorów. Czy to na razie nam dużo mówi? Yy, dużo? Czy to na razie nam dużo daje? No średnio. Oczywiście obiekty treningowe dają nam dużo, ale juniorzy na razie nie przychodzą jacyś wybitni. Mam nadzieję, że to się zmieni jeszcze przed opuszczeniem tego klubu, czyli kolejnego roku w marcu albo kwietniu. To zależy. A na razie dzięki Wam wszystkim za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu suba, lajka, komentarza. To mi pomoże w rozwoju. A my widzimy się w kolejnych odcinkach. Odcinki będą w środy i soboty. No i na live'ach, które będą dość losowo. Jak będziecie chcieli, będziecie zerkać na kartę społeczności, to będę starał się Wam o tym wspominać, kiedy, w której godzinie zaczną się live'y. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, do następnego, trzymajcie się, cześć.